Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj nadszedł moment, w którym zajrzymy sobie do mojego hafciarskiego zeszytu. To będzie już czwarty rok, kiedy zapisuję swoje poczynania hafciarskie właśnie w tym zeszycie i chciałabym Wam to pokazać. Chciałabym, żebyście zaplanowali dzisiaj ze mną mój dwa tysiące dwudziesty czwarty rok właśnie w tym zeszycie. Ale zanim przejdziemy do samego planowania i samego ozdabiania zeszytu, chciałabym Wam powiedzieć, że ja nie jestem najlepsza w scrapbooking. To są moje totalne początki. Ten zeszyt głównie ma być funkcjonalny, a nie jakiś taki wyglądowy. Bardzo dużo przez ten czas eksperymentowałam, robiłam różne rzeczy w tym zeszycie i chciałabym Wam też pokazać ten zeszyt od środka. Nie pokażę Wam całego, bo są tam też strony prywatne, które zapisywałam tylko dla siebie, ale te, które mogę, oczywiście Wam pokażę. Zobaczycie, jak to wyglądało w ubiegłych latach. Jedne strony są ładne, drugie są totalnymi niewypałami. Po tylu latach wiem też, jakie tabelki mi się sprawdzają, jakie mi się nie sprawdzają, także dzisiaj sobie do tego zajrzymy. No i ozdobimy ten zeszyt razem. Mam nadzieję, że wyjdzie w miarę ładnie. Być może ktoś z Was się tym zainspiruje. Głównie być może tabelkami, bo samym wyglądem, no to zobaczycie sami. Może być różnie w moim przypadku. Delikatnie oddaliłam kadr, żebyście wszystko widzieli. Tutaj jest początek mojego zeszytu i tutaj mam zazwyczaj wszystkie rzeczy, jeżeli chodzi takie o mulinę. E, tutaj numerki, które muszę kupić. E, zawsze sobie tutaj przyklejam taśmę papierową, którą później można, e, sobie spokojnie odkleić, zresztą Wam pokażę. Ja sobie ją odklejam, jak mi nie jest potrzebna, później przyklejam sobie nową i tutaj właśnie zapisuję takie rzeczy hafciarskie, e, związane z mulinami. Tutaj też mam, e, wszystkie karteczki, mulinki i inne rzeczy właśnie pozapisywane, moje zamówienia i takie inne, e, pierdółki. Pierwsza strona i to jest w ogóle mój pierwszy rok i to jest rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Widać piękną stronę i przy tym zostanę, bo to naprawdę bardzo mi się podoba. Widać na pierwszy rzut oka, co było hafciarskie, co nie było hafciarskie. To mi się podoba. To również zostaje. To są moje przepiękne tabeleczki, przy których na pewno zostanę. Tutaj jest mój zamek. O, nie wiem, czy go kojarzycie.
Zrobimy tak. To jest ten zamek, którego udało mi się już wyszyć. E, tutaj mamy wiewiórkę, którą również udało mi się wyszyć i tutaj też Wam spróbuję pokazać. Mam nadzieję, że nie spalę całego domu przy okazji. Tutaj kolejny właśnie projekt moje zwierzątko. I tak to mniej więcej wyglądało u mnie w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Nie będę Wam pokazywać e, całego roku, bo trochę by to zajęło. Tutaj mamy rok dwa tysiące dwudziesty drugi i tutaj sobie zapisałam ilość subskrypcji, jaka była w tym roku. I na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku miałam osiemset dziewięćdziesiąt trzy osoby na swoim kanale. Po prostu wow. <laughs> Wow. I co my tu mamy? Tutaj znowu rozpisane dni hafciarskie. Oczywiście wszystko jest pomazane przez moją córkę, żeby nie było, że to jest moja inwencja twórcza, bo absolutnie nie. Co my tu mamy? Dalej mamy oczywiście Enchantment of the Wolf. Znowu te same tabeleczki, przy których zostajemy. Tutaj całe moje rozpiski. Tak to mniej więcej wygląda. Tutaj sobie rozpisywałam moje hafciarskie wydatki w tym, tym roku. I w roku dwudziestym drugim było to tysiąc sto sześćdziesiąt złotych wydane właśnie na haft. Nie wiem, co tu Wam mogę jeszcze pokazać. Nie chcę pokazywać też wszystkich rzeczy. Tutaj mamy na przykład konika mojego. On jeszcze nie jest skończony, więc nie ma tutaj wszystkich, wszystkich podpisów i tak dalej. Jakieś tam przerywniczki, tak to mniej więcej wyglądało. I dalej mamy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, który wygląda właśnie tak i to jest ten, ten rok, grudzień wygląda tak. <laughs> I tutaj też przy tym zostanę, bo to mi się bardzo podoba. Od razu widać, gdzie wyszywałam, gdzie nie wyszywałam. Tutaj doszło bardzo dużo jakichś nowych tabelek, typu coś takiego i z tego totalnie zrezygnujemy, ale wyzwanie roczne jak najbardziej będzie. Tutaj mi zostały dwa ostatnie tygodnie. No i tak to mniej więcej wygląda. Tutaj również są tabelki, tabeleczki. Też Wam nie chcę pokazywać wszystkiego, żeby Was nie zanudzić. Tutaj są jakieś prywatne rzeczy. Dalej tabeleczki, przy których zostajemy. No i teraz kolejny rok, który trzeba by jakoś zaplanować. Dlatego też zapraszam Was do ozdabiania mojego zeszytu. Dostałam właśnie najmniejszą, ale za to najbardziej uroczą dotychczas paczkę ze sklepu internetowego NewCraftDay, w której znajdowało się mnóstwo, mnóstwo przeróżnych naklejek. I to jak uroczych naklejek. Wcześniej widzieliście piękne misie. Za to tutaj mamy troszeczkę mniej lub bardziej kwieciste motywy. Wszystkie w pięknych, stonowanych kolorach. Za to tutaj Coś kolorowego, piękne motylki, które naprawdę urzekły mnie niesamowicie. Co jeden to piękniejszy. Oprócz naklejek mam również coś takiego. Tutaj są zarówno naklejki, jak i karteczki w takich różnych stylach. Troszeczkę nie podoba mi się to, że mają takie białe obwódki dookoła. Będę musiała sobie to wyciąć. Tutaj mam kolejną książeczkę z naklejkami i sześć pięknych, metalicznych długopisów, w których się wręcz zakochałam i które będą idealne właśnie do mojego hafciarskiego zeszytu. Teraz nastąpiła teleportacja z Norwegii do Polski, ponieważ tutaj mam dużo więcej rzeczy, które mogę wykorzystać do ozdabiania mojego zeszytu. E, mam tutaj różnego rodzaju e, bloki, które kupiłam w Action już dawno, dawno temu. Byłam dzisiaj też, oglądałam rzeczy, widziałam, że już ich nie ma, ale być może e, znajdziecie. Tak wygląda e, okładka. Mam tutaj też coś, co kupowałam na początku, e, kilka lat temu, jak robiłam właśnie ten zeszycik, jakieś tego typu inne rzeczy. I tutaj mam również teczkę, w której są mm, różnego rodzaju kolorowe kartki, brokatowe, holograficzne i <laughs> nie wiadomo co jeszcze.
No i oczywiście rzeczy, które mam z NewCraftDay.
I ich będę tutaj głównie używać. Tutaj są właśnie wszystkie naklejki i inne rzeczy. Fajnie by było, jakby w życiu e, takim codziennym można było się tak teleportować. Dzisiaj jestem tu, jutro jestem tam. No niestety trochę to trwało, ale nic. Teraz e, włączę Wam jakąś muzyczkę i zaczynamy projektować. Jeszcze nie mam żadnej koncepcji, ale myślę, że coś wspólnie wymyślimy.
Część ozdabiania zeszytu jest już za mną. Nie ozdabiałam wszystkiego na cały rok, z uwagi na to, że chciałabym to robić też na bieżąco, ale coś już zaczęłam i coś już Wam mogłam pokazać, więc teraz pokrótce to omówię. Oczywiście żadnej precyzji ani ym, jakiejś takiej, nie wiem, ogólnego ładu tutaj u mnie nie znajdziecie, bo u mnie jest wszystko ym, nie to, że na odwal się, bo ja się starałam, tylko chodzi o to, że nie jestem aż taka dokładna w tym, co robię, jeżeli chodzi o tego typu rzeczy. Więc możecie też zauważyć, że literki są jakieś pobrudzone, mi to totalnie nie przeszkadza, ale nie jest to idealnie. To jest mój styl. Po prostu. Robiłam to tak, jak mi się podobało. Nie każdemu musi się to podobać. Pierwsza strona, wymodziłam coś takiego. Też Wam chyba nie mówiłam, ale mam dla Was kod rabatowy do tego sklepu, e, także możecie sobie zerknąć, bo naprawdę te rzeczy są przepiękne i tworzą tutaj taki fajny klimat. To jest pierwsza strona. E, dalej mam tutaj dni hafciarskie, gdzie będę sobie zaznaczała, w które dni wyszywałam, a w które nie wyszywałam. A tutaj mam stronę, gdzie będę sobie zapisywała, ile krzyżyków w danym miesiącu zrobiłam. Taki trochę miszmasz. Kolejna strona to jest strona, gdzie będzie moje wyzwanie roczne. Tutaj będzie naklejona taka sama karteczka jak i tutaj, tylko ja jej jeszcze nie zdążyłam wydrukować. Tutaj w Polsce nie mam drukarki, więc wydrukuję sobie to dopiero w Norwegii, jak tam wrócę i sobie tutaj przykleję. No u mnie to jest tak, część rzeczy mam tu, część rzeczy mam tam, no i jakoś trzeba to pogodzić. Dalej mamy e, takie organizery, tabelki na pół roku, czyli mamy tutaj styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj i czerwiec. Tutaj się nic nie zmienia, wszystko jest tak jak było, z tym, że w tym roku mam wszystko drukowane, a nie rysowane, więc dużo czasu mi to zaoszczędziło. Dalej wpadłam na pomysł, że będzie tutaj taka nowość, czyli będę sobie w następnej części teraz tworzyć na bieżąco taki ala pamiętnik, że co miesiąc będę sobie wpisywała takie najważniejsze rzeczy, właśnie mniej lub bardziej związane z haftem.
które będę mogła sobie później pod koniec roku przeczytać i będę wiedziała, co to był za miesiąc, czy się fajnie wyszywało, czy się nie wyszywało, co nowego kupiłam i takie różne fajne rzeczy. Wtedy też będę sobie te strony ozdabiać na bieżąco, dodawać różne naklejki, karteczki i to będzie właśnie tworzone z miesiąca na miesiąc. To jest taka nowość. Później po tym będzie kolejne pół roku, tutaj jak widzicie arcydzieło mojej córki, będzie kolejne pół roku z takimi tabelkami i w międzyczasie będę sobie dodawała również, jeżeli zacznę jakiś nowy haft, no to będą strony takie typowo związane z tym haftem, które będą wyglądały w ten sposób. Tutaj mam pierwszą stronę i tutaj mam tabelki i ja te tabelki również mam wydrukowane i pochowane tutaj, więc jak będę chciała, to sobie wszystko poprzyklejam właśnie w międzyczasie. I tak to mniej więcej wygląda. Ja oczywiście pewnie w ciągu roku będę Wam od nowa pokazywała ten zeszyt, co tutaj się zmieniło, bo wiecie, że na bieżąco się zmienia, ja tu ciągle coś dodaję, uzupełniam, także z dnia na dzień to wygląda zupełnie inaczej. No i to by było na tyle w tym filmiku. Dajcie znać, jak mi poszło, jak Wam się podoba mój zeszyt. Ja uważam osobiście, że to chyba będzie najładniejszy rok w tym zeszycie, bo do tej pory były takie eksperymenty, gdzie no nie zawsze było ładnie, jak widzicie tutaj, nie zawsze było ciekawie, a ten rok dwa tysiące dwudziesty czwarty wydaje mi się, że będzie najlepszy. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, no i do zobaczenia już w następnym filmiku. Pa!